Klasy podstawówki. Jeżdżę i na wyjazdy, i na mecze u siebie. Jestem aktywnie zaangażowany w środowisko kibicowskie. Przepraszam kolegów i koleżanki, ale ktoś to w końcu powiedzieć musi. Moi drodzy, należy się odciąć raz na zawsze od tej hołoty, która właśnie urządza zamieszki z prawej strony i od tej hołoty, która to przed chwilą robiła z lewej strony. Mówię to z pełną świadomością. Nie mówię to jako jakiś frajer, mówię to jako kibic. To są idioci, debile i ćwierćmózgi. To są kretyni, których nie obchodziło to, że tu przemawiał kombatant. Tych debili nie obchodzi ani co my tu mówimy, ani co my tu krzyczymy, ani co my tu śpiewamy. Ich nie obchodzi to, co wy mówicie. Ich obchodzi tylko jedno, aby zrobić zadymę. I to jest główny cel. Ich nie obchodziło nawet to, że tu przemawiał kombatant. Mieli to w dupie za przeproszeniem, że był lany gaz, a kombatant się dusił. I taka jest prawda. Ci ludzie muszą zorganizować swój marsz. Niech go nazwą marsz antypolicyjny. Ja nie kocham policji. Miałem nieraz problemy z policją. Ale to jest niedopuszczalne, żeby w święto narodowe banda debili, ćwierć mózgów i kretynów niszczyła całą ideę narodową i wystawiała nam taką opinię. Trzeba powiedzieć zdecydowanie, my tych ludzi tu nie zapraszamy. To są idioci, to są tituszki, tylko w tej wersji, że nie są opłacane. Po co polskiej prawicy, po co idei narodowej, po co Tusk czy inne wielkie głowy tego państwa mają opłacać prowokatorów? To nie muszą tego robić, bo ci idioci to są pożyteczni idioci, którzy robią to sami. My ich nie zapraszamy, miejmy nadzieję, że za rok będą mieli swój marsz i nam już więcej tak wspaniałej inicjatywy, gdzie idzie tysiące, setki tysięcy Polaków, dzieci, osoby dorosłe. Widziałem matki razem z małymi dziećmi w wózkach, kombatantów, ludzi starszych. Oni to naprawdę mają gdzieś i trzeba ich pożegnać. Dziękuję bardzo.